Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. I sześć lewy i długi cztery prawy, zacisk do trzy. Do cztery lewy, trzymaj lewą i szczyt i sześć prawy. I długi cztery lewy, pięćdziesiąt. Długi sześć prawy i długi sześć lewy. Ostrożnie trzy lewy przez szczyt. trzydzieści prostój, długi sześć prawy, zacisk do trzy, skała po zewnętrznej i sześć lewy przez szczyt pięćdziesiąt. Długi pięć lewy i otwarty nawrót prawy. Ostrożnie długi pięć lewy, zacisk do trzy. I długi sześć prawy otwarty i zacisk. I długi sześć lewy przez szczyt, zacisk i długi pięć prawy przez hopę. I długi sześć prawy przez dziury i hopa i cztery lewy. pięćdziesiąt, sześć lewy i sześć prawy przez szczyt, trzymaj prawą. I sześć prawy przez szczyt i sześć prawy przez siodło. Szczyt i siodło i trzy lewy. I długi sześć prawy. I sześć lewy i trzy prawy przez szczyt. Nie ciąć. Cztery lewy. I szczyt i długi pięć prawy. Ostrożnie cztery prawy, wąsko, trzydzieści prostój. Trzy prawy przez szczyt. I trzy lewy otwarty, i zacisk, i trzy lewy. Do sześć prawy i pięć lewy, trzymaj lewą. I długi sześć prawy i otwarty nawrót prawy. Do cztery lewy i otwarty nawrót lewy. I pięć prawy i cztery lewy, trzymaj lewą. I długi pięć prawy przez szczyt, trzymaj prawą i cztery lewy, trzydzieści prostój. I sześć lewy, nie ciąć i długi trzy prawy. Do sześć lewy przez szczyt i sześć prawy i trzy lewy. trzydzieści, trzy prawy, wąsko. trzydzieści, cztery prawy i długi trzy lewy. Do długi pięć prawy zacisk. Do pięć lewy trzydzieści, otwarty nawrót lewy. I długi sześć prawy przez metę trzydzieści i stop.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. sześć prawy, trzydzieści, sześć prawy przez szczyt. Ostrożnie pięć prawy. Wąsko przy murze i sześć lewy przez szczyt pięćdziesiąt. Ostrożnie skręt sześć lewy. Wąsko, szuter i pięć lewy. I długi sześć lewy przez szczyt. Do długi cztery prawy, pięćdziesiąt. sześć prawy przez szczyt i sześć lewy. trzydzieści, uwaga wąska brama i skręt pięć prawy. Asfalt. trzydzieści, długi sześć prawy i długi sześć lewy. I sześć prawy, trzydzieści prostój. Skręt sześć prawy, pięćdziesiąt. Długi sześć lewy. siedemdziesiąt prostój, skręt nawrót lewy na szczycie. I dwa prawy. trzydzieści, sześć lewy, trzydzieści. sześć prawy przez szczyt. I sześć lewy, trzydzieści, otwarty nawrót lewy. I sześć lewy przez szczyt trzydzieści, skręt nawrót prawy. Do cztery lewy i skręt nawrót lewy. trzydzieści prostój i ostrożnie skręt cztery prawy przez wąską bramę. Szuter. I pięć lewy i cztery prawy przez szczyt. I sześć prawy, trzydzieści prostój. Ostrożnie długi cztery prawy zacisk i trzy prawy. Do długi sześć lewy zacisk do cztery. Uwaga szczyt i trzy prawy. Wąsko spadek po zewnętrznej. Do cztery lewy. I długi sześć prawy. Do pięć prawy zacisk i sześć lewy przez szczyt przez wąską bramę. I skręt trzy prawy i ostry nawrót lewy. I długi pięć prawy. I długi sześć lewy zacisk do pięć przez szczyt trzydzieści. Skręt cztery prawy, ciąć i trzy lewy. I sześć lewy, trzydzieści. Długi pięć prawy zacisk i skręt trzy lewy. pięćdziesiąt, skręt cztery prawy. I sześć lewy i sześć prawy. trzydzieści, skręt sześć prawy, pięćdziesiąt. Szczyt i sześć lewy, trzydzieści. Skręt sześć lewy. Ciąć. I długi sześć prawy przez metę i sześć lewy przez szczyt. I stop.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. Do długi pięć prawy, trzydzieści, sześć lewy i prawy i pięć lewy. Ciąć. trzydzieści, długi trzy lewy, nie ciąć. pięćdziesiąt, długi pięć prawy. Do sześć prawy, nie ciąć i szczyt i pięć prawy. Trzymaj prawą. trzydzieści, ostrożnie trzy prawy. Do trzy lewy przez szczyt, nie ciąć. Do sześć prawy i długi dwa lewy przez szczyt otwarty. pięćdziesiąt, skręt nawrót prawy. Hopa siedemdziesiąt. Hopa i sześć lewy i pięć lewy. I hopa prostój i ostrożnie sześć prawy wąsko. Hopa i hopa. Hopa i sześć lewy i prawy. Duża hopa i ostrożnie sześć lewy, wąsko. I długi sześć prawy otwarty, siedemdziesiąt. Prawy i długi dwa lewy. Do długi trzy prawy otwarty, trzydzieści. sześć lewy trzymaj lewą i sześć prawy, pięćdziesiąt prostój. Długi cztery prawy zacisk do trzy i cztery lewy. I cztery prawy. I sześć lewy i sześć prawy, trzydzieści prostój. I długi sześć lewy, siedemdziesiąt. Skręt trzy prawy, trzymaj prawą. I sześć lewy, nie ciąć i długi cztery prawy zacisk. cztery lewy. Do długi sześć lewy i sześć prawy. I sześć lewy, ciąć i ostrożnie hopa i pięć lewy. Do długi pięć prawy zacisk do trzy, trzydzieści. I trzy lewy. Do pięć prawy, trzydzieści. sześć lewy przez szczyt, pięćdziesiąt. Długi sześć prawy zacisk do pięć przez hopę, trzydzieści, skręt trzy prawy, ciąć. I bardzo długi sześć lewy zacisk do cztery. pięćdziesiąt przez metę, długi pięć prawy, pięćdziesiąt i stop.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. Skręt dwa prawy i dwa lewy. I sześć prawy siedemdziesiąt. pięć prawy otwarty i długi cztery lewy wąsko przez most. Do długi cztery lewy pięćdziesiąt. sześć lewy przez szczyt i sześć lewy przez szczyt. Prostój pięćdziesiąt. Długi sześć lewy zacisk do pięć przez szczyt i pięć prawy zacisk do trzy. I skręt trzy lewy. trzydzieści, cztery prawy. Do pięć prawy ciąć i pięć lewy. sto prostój, trzy lewy przez szczyt, ciąć. trzydzieści trzy prawy zacisk do dwa. Do długi pięć lewy. Do cztery prawy. Do sześć lewy i ostrożnie cztery prawy, wąsko i pięć lewy. trzydzieści, sześć lewy, nie ciąć i trzy prawy, wąsko i pięć lewy. Do dwa prawy. Do skręt, otwarty nawrót prawy, trzydzieści. sześć prawy i sześć lewy przez szczyt i dwa lewy. Do długi trzy prawy i otwarty nawrót prawy. Do pięć lewy otwarty długi. trzydzieści, pięć lewy i cztery lewy. Do sześć prawy i pięć lewy i trzy prawy. trzydzieści, długi dwa lewy, sto. Długi trzy lewy zacisk, nie ciąć. I długi trzy prawy. Do długi pięć prawy i dwa prawy przez szczyt. Do długi trzy lewy, otwarty, siedemdziesiąt. sześć prawy i sześć lewy, trzydzieści, otwarty nawrót lewy. I długi sześć prawy i otwarty nawrót prawy przez szczyt. Do długi cztery lewy, zacisk. I sześć prawy i dwa prawy, sto. dwa lewy zacisk. siedemdziesiąt, trzy lewy w tunelu. I długi pięć prawy. trzydzieści, trzy prawy i dwa lewy otwarty. osiemdziesiąt, trzy prawy.
pięćdziesiąt, prostój i otwarty nawrót lewy przez szczyt. Do cztery prawy i cztery lewy. Do sześć lewy, pięćdziesiąt, długi prawy zacisk do dwa. Do długi sześć lewy zacisk i dwa prawy. Do długi trzy lewy. I sześć lewy i długi cztery prawy otwarty. sześć lewy, pięćdziesiąt pięć prawy. I bardzo długi trzy lewy otwarty przez metę pięćdziesiąt i stop.